Witam na poziomie niebieskim w kanionie i zaczynamy mapę Star Canyon C zero jeden. Zobaczymy, jak nam tu pójdzie, bo słyszałem, że od tego momentu ma się podobno zacząć hardcore. Mm, tylko pytanie, czy rzeczywiście będzie to ciężka mapa, czy może uda nam się jakoś przeboleć to. Widzę, że już wąskie ulice się będą zaczynać. Więc zobaczymy. Hmm, dosyć ciekawe intro też trzeba przyznać. I tak, Star Canyon C zero jeden, autorem jest Butifara z Urugwaju. Na złoto czterdzieści jeden osiemdziesiąt siedem. No i tu już pewnie będzie o wiele trudniej niż na poziomie zielonym, który był, przeszliśmy jak burza, czy jak nawet jak błyskawica. No i już widzę, wąskie drogi, to źle znaczy. Trzeba będzie pobawić się troszeczkę redukcją prędkości. A, a, okej. Dobra, tutaj mamy zygzak. I co jest dalej? No, dosyć ciekawie się zapowiada. Uff, jeszcze wyleciałem z toru. No, ale poziom czerwony, znaczy co ja gadam, niebieski. No, może być już naprawdę interesujący. O, tutaj już troszeczkę szerzej, więc tyle dobrego. To chyba trzeba driftem pokonać. O nie, znowu wąskie drogi i meta. No i prawdopodobnie od tego odcinka będę wrzucał już mniej, nie po pięć tras jak dotychczas, tylko myślę, że po trzy maksymalnie. Dwie, trzy mapy, tak będę mm, teraz wrzucał. I pytanie, jak trudna jest ta mapa? Oczywiście miałem ścinę. Mm, powiem tak, nie przepadam ogólnie za wąskimi drogami w kanionie. Nigdy sobie na nich za dobrze nie radzę. Więc ja takich map się bardzo boję, zwłaszcza multilapów. Multilapy na wąskich drogach to będzie dla mnie porażka. I katorga. Ale zobaczymy, jak to będzie. Okej. Chociaż możemy to wygrać. Jeszcze. Okej, tutaj mocniejszy drift. I mamy zwycięstwo. Pierwsze nasze zwycięstwo na niebieskiej serii. No ale póki co zaczyna się to dobrze. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, ale szybko złamaliśmy tą mapę. O, jest kamera powtórkowa. Aż sobie zobaczę powtórkę. Zobaczymy, jak to poszło i powiem tak. Ciekawa dość mapa, to trzeba przyznać. Mimo że na wąskich drogach to nawet y, dosyć fajnie się jeździło. Butifara zrobił, mm, no, można powiedzieć, świetną mapę. Mm.
Ale nie spodziewałem się, że uda mi się tak szybko złoto zdobyć. Było tutaj wprawdzie parę błędów, o tu miałem mm, drobne kłopoty, bo prawie wyleciałem z toru. Na szczęście udało mi się to opanować dość szybko. Tak, ten, tutaj trzeba driftem i tutaj na koniec <clears throat> troszkę zaryzykowałem, ale opłaciło się i wygraliśmy to. Dobra, zobaczmy jeszcze sobie z góry, jak wygląda mapka. Nie no, całkiem, całkiem okej, okej, można powiedzieć. No tutaj już tradycyjnie blok mixy. To przypomina mi trochę jak jakieś kopalnie. Mm, takie kopalnie złota, srebra. Mm, mm, troszeczkę tak to wygląda, to też widzę. Że powiem tak, w kanionie chyba dosyć, dosyć dużo blok mixów widzę, że jest zastosowane. To już nie pierwsza taka mapa. Zobaczymy, ile będzie dalej. Przejdźmy teraz do kolejnej, żeby nie przedłużać. Z C zero dwa już widzę pętlę. Mm, no to zobaczymy, jak będzie na tych pętlach. Bo tutaj to różnie może być. Okej, co to za mapa w ogóle? Hmm, czerwony Red Booster. Uu, to może być grubo. Star Canyon C zero dwa, mapa Xona. I zobaczymy, jak pójdzie nam tu. Czy będzie trudniej niż na C jeden, czy może łatwiej? A, złoto to ja nie wiem, co tu już robi. Okej, co, co to za pętla jest? Eee, okej. Tego nie widziałem jeszcze. Takich, po takich pętlach to nie sądziłem, że w ogóle takie istnieją. To jest coś nowego, trzeba przyznać. Taka mała pętla, bo myślałem, że to będą takie jak hmm, inne, czyli że będzie to jakaś długa pętla, a tymczasem jest dość krótka. Okej, co to jest w ogóle? O nie, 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 nie. To będzie ciężkie. Zresztą złoto tutaj widzę, że pocisnęło dość mocno. Dobra, pętla to będzie łatwo, ale wąskie ulice to mnie zabiją. Okej, skaczemy tutaj. Nawet wyszło. Hmm, ciekawe.
O, o, ho, ho, o kurde, tego nie spodziewałem się. Okej. Dobra, czterdzieści jeden, dziewięćdziesiąt dziewięć i jest złoto. Jednak szybko poszło. Nie, ale końcówka to jest zaskoczenie dla mnie pozytywne tej mapy. Okej, zobaczmy sobie. W takim razie nie, ale to jest chyba jedna z najlepszych map Xona jak do tej pory. Ta pętla mnie, mnie zaskoczyła najbardziej pozytywnie. Fajnie się jechało. No i nie mam do czego się przyczepić, naprawdę faj, fajnie się jeździ, zwłaszcza to. To mi się bardzo podoba. Taki skok na pętlę i jak najszybciej wjechać w metę. To jest klucz do sukcesu, tu jeszcze jakieś red boostery mamy. A cała mapa wygląda naprawdę fajnie. Bardzo dobrą robotę Xon zrobił, no to co, idziemy dalej. C zero trzy. Naprawdę coś idzie łatwo. Ja myślałem, że będzie na naprawdę ciężko, a tymczasem jest easy. Okej, zobaczymy jak pójdzie na C trójce. O, smugi, super. StarTrack dwa, Canyon C zero trzy. Okej, autorem jest Fuzłat. Po raz kolejny czterdzieści jeden na złoto. Jeżeli tą mapę złamię dość szybko też, to może jeszcze C cztery dokleję, bo nie wiem, czy multilapa będę ruszał. Zobaczymy, zależy od trudności tej mapy. I tak, zaczynamy w wielkim tunelu, który się ciągnie w nieskończoność. Okej. Okej, czyli... To na razie mi bardziej przypomina mapę typu Speed niż Acrobatic. Eee, wykręć mocniej. Okej, najpierw zobaczymy, jak ten przejazd wyjdzie. Okej. I to jest finish. A, no okej. Nie, no mapa też całkiem okej. Fajnie się jeździ. Okej, skoro znam mapę, no to teraz jedziemy. I tak, trzeba pamiętać, że tu trzeba dużo razy skręcić. Więcej skręcania. Okej, coś takiego. A, to będzie trudne. Tu trzeba pamiętać, że wykręcić. Nie, ale myślę, że tu złoto też łatwo ogarniemy. W ogóle jeszcze do tej pory żadnej mapy Arkesa nie widziałem w kanionie. To mnie trochę zaskakuje. Bo już w Wali miał kilka map, a tu jeszcze ani jednej nie było jego. Hmm, to mnie trochę zastanawia. Nie wiem, no chyba, że potem będzie jeszcze jakaś mapa jego.
O, rany, ale to... Ten zakręt to trzeba opanować. Trzeba redukcją prędkości albo na ryzyku jechać, czyli nie puszczać w ogóle strzałki. No, ale myślę, że bez tego się obędzie. Bo na razie wyczuć tego nie mogę. Może takie coś? Okej, tutaj widzę, że złoto popełniło błąd. O, Jezu, jakie to, to jest ciężkie. Znaczy złoto widzę, że nie jedzie tu idealnie, nie jest jakoś trudne, ale nie mogę tego zakrętu wyczuć. O, wąskie drogi, dużo wąskich dróg jest. Ciekawe, czy... Jedno mnie też ciekawi, czy medale autora były w moim zasięgu też. Tutaj, w kanionie. O, pół sekundy i nagle z pół sekundy nic nie zostało. Interesujące. Hmm. No tu jakoś złoto strasznie przyspieszę, nie wiem czemu. Tu może nadrobię, wystarczy mocno skręcić. No na razie nie jedzie źle. O shit! Czekajcie, jak ja mam niby leciutko, lek... No skrę... O Jezu. Ale to jest ciężkie wykręcić. Tylko pytanie, jak dużo muszę tu precyzji włożyć? Muszę du- dużo delikatności jakoś dać, ale jak to mam delikatnie zrobić? Wiem, że jakoś są tacy gracze, którzy bardzo delikatnie jakoś to robią. Że tak delikatnie skręcają. Okej.
Okej, mocno skręt, mocny skręt. Dobra, to trzeba... Może takie coś w końcu. Chyba o to chodziło. Mamy to. Jest. No. Hmm, drugie miejsce w Polsce, to ciekawe. Ładnie, ładnie poszło, naprawdę. Okej, nie, mów. Mapa całkiem też ciekawa. Zwłaszcza mi się podoba ten pierwszy zakręt tutaj. Taki długi, naprawdę długi zakręt. Nie rozumiałem tylko tego fragmentu, dlatego miałem takie problemy, ale nie no, mapa to wygląda ciekawie. <laughs> Okej, dobra. Widzę dziwię jakieś tysiące siatek tutaj. No i kolejne blok mixy. Naprawdę chyba dużo tych jest blok mixów w kanionie. No dobra, no ale jak autorzy chcieli, to chcieli. Ale mapa bardzo dobra. No dobra, no to co? Jeszcze C cztery spróbuję. <laughs> Nie, bo nie chcę, żeby też odcinek za krótki był, no. Jeżeli tak szybko łamię te mapy, no to coś chyba jest nie tak, albo może dzisiaj jest mój dzień. No zobaczymy, jak tu pójdzie. Aha. Już widzę, co, co się kroi. Okej, co to jest? Star Canyon C zero cztery, kolejna mapa Butifary. No i co, jedziemy, więc... Okej, co to jest w ogóle? Tutaj mamy już dwie szykany. Wąskie. No jestem ciekaw, jak pójdzie na multilapie, skoro na razie tak łatwo idzie. Dobra, zobaczę, co to jest na razie za mapa. Oczywiście nie doleciałem. Okej, może być. Dobra, wallbang zrobię. Bo ja w tych tunelach w ogóle nie umiem driftować, więc nie będę ryzykował. O nie, to jest to! Mam nadzieję, że... O właśnie, ja się tego boję. O takich map się boję. Jak właśnie C cztery. Dobra, mam nadzieję, że tu chociaż... No tutaj skaczemy. Nie, no reszta jest w miarę do ogarnięcia, ale ten początek może być no, dość ciężki. Okej, znowu srebro. Jedziemy po złoto. Jeżeli opanuję te wąskie drogi, to myślę, że będziemy mieli tutaj też wygraną.
Okej, to jest na pewno dość ciężkie. Może niepotrzebnie ten wallbang robiłem, tylko odpuszczenie gazu. To jest do, klucz do sukcesu. Oha, jakby mi to wyszło, to by, byłoby pięknie. To jest najtrudniej opanować. Hmm. To znaczy, to jest jeszcze do ogrania. Jakbym, gorzej gdybym się na medal autora ścigał na tej mapie, to, to byłby dopiero ciężka przeprawa. Prawdopodobnie medal autora byłby poza zasięgiem moim. Okej. Ach, kurde, te wąskie ulice są strasznie trudne do przejechania. Tu trzeba mieć refleks szachisty, żeby się wyrobić na takich mapach. Akurat y, y, trzeba bardzo szybko reagować, żeby w ogóle dojechać. Okej, tutaj trzeba po prostu tak. Ostrzejszy drift i teraz klucz do sukcesu. Czy uda się? Może coś takiego. Tu wiem, że złoto jakiś błąd popełniło. Okej, myślę, że za chwilę będziemy mieli wygraną. Tak, mamy wygraną. Proszę bardzo. No to będziecie mieli cztery mapy w odcinku. Szybko poszło. I znowu drugie miejsce w Polsce mam. Wow, co, co jest grane? Nie rozumiem tego. Okej, kolejna kamera powtórkowa, więc sobie obejrzymy, ale powiem tak, ma dosyć dobra mapa techniczna. To trzeba przyznać. No i oczywiście znowu klatki. jeden F P S. O matko. Nie, ja muszę się z-
Za chwilę.
Dobra. Dobra, ja to pominę, bo... Ale nie no. Zaraz wrócę. Okej, jestem z powrotem, wróćmy na mapę chwilę. Przepraszam za te problemy, ale nie wiem, co się dzieje. Właśnie na takich mapach zaczynam mieć jakieś problemy z F P S-ami, to już nie po raz pierwszy. Może to jest wina tego, że mapy są gigantyczne i dlatego tak się tnie. No, akurat na tytuł miałem niemały kłopot. Ale co do samej mapy, to jest w miarę bardzo dobra. Mm. Zaskoczyło mnie to, że tutaj mamy troszkę wąskich ulic. Znaczy na niebieskim to norma, ale nawet się dało ogarnąć to złoto. I przynajmniej mamy kolejną wygraną. Tutaj oczywiście kolejne blok mixy mamy. No i końcówka, no mapa jest ok. Nie mam do czego się przyczepić, nawet z góry wygląda dość ładnie, więc no to myślę, że byłoby na tyle. Przepraszam, że nie pokazałem kamery końcowej, ale no i oglądać ją w jednym F P S-ie to nie jest nic przyjemnego. Dobra, myślę, że to na tyle w tym odcinku. W następnym spróbujemy multilapa C zero pięć, zobaczymy, jak pójdzie. Ale to kiedy indziej, także otworzyliśmy niebieską serię, w następnym będziemy ją kontynuować, także dzięki za uwagę, dajcie znać, jak wam się odcinek podobał i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!